Cześć, witajcie w kolejnym odcinku serii Let's Play Max Payne. Także trochę musiałem teraz w nietypowym momencie jak gdyby zacząć, bo okazało się, że nie włączyłem programu do nagrywania dźwięku i tak w sumie zaczynam odtąd. Także obejrzyjcie sobie tę komiksową cutscenkę.
To była już druga moja przejażdżka pociągiem tej nocy i wcale nie zapowiadała się lepiej od pierwszej. Podmuchy mroźnego wiatru kłuły w twarz jak papier ścierny i żyletki, a lód pod moimi dłońmi i stopami był twardy i śliski, a gdzieś w oddali słyszałem wycie syren. To miasto mnie poszukiwało. W przyspieszonym tempie mijałem Nowy Jork. Skryte w mroku dachy oraz martwe lasy anten i kominów stanowiły tylko rozmazane tło. Gdy pociąg zwolnił, Gogniti znowu ruszył.
No, krwawi skurwesyn. Właśnie, to takie co zauważyłem. Gra, gdy jest w zminimalizowanym ekranie, jak gdyby ma stałą jak gdyby jasność, także ostatni odcinek był za ciemny, w ogóle cała gra jest za ciemno, nie wiem, czy to tak było wcześniej, czy tak dopiero teraz jest. Myślałem wcześniej, że to jest wina mojego monitora, lecz niestety chyba nie. Także postaram się podczas renderowania zrobić tak, żeby było widać normalnie. Okej, dobra, widzimy Winiego, co tu trochę próbuje nas poszczelać, ale mu się nie udaje. Przecież kurwiel jeszcze też nie umarł, no przecież powinien żadno umrzeć. Co by nie powiedzieć, trzeba go gonić i zabić szmaciarza, bo niepotrzebnie tu nie wejdziemy, dobra. Tam już nie widzę, co jest, zajebiaszczo. Chyba musimy tędy lecieć. No zapomniałem, że ta gra, kurde, lubi się bugować. Także to jest koszmar do renderowania, fuck. Bang. Dobra, padłeś, padłeś chyba. Mam nadzieję, że tak, bo kurde, nie chcę się drugi raz zabijać. Bo brutalność jest brzydka i zła jest i w ogóle jest niedobra. Ale dobra, my tu gadamy o brutalności, a pytanie, gdzie ja muszę teraz tu iść? Dobra, oni niby wypadli stąd. A, tu nic nie wskoczę. Bo cholera, to może być coś, ale ja tego nie widzę. Dobra, tu jest, okej. Wybierzmy sobie broń, żeby nie było, że strzelamy z niczego. I okej, tu lecimy. Już widzę, gdzie musimy podążać. Desert Eagle. Ojej, to trzeba było skoczyć, fajnie. <laughs> Fajnie, że mi się udało. O, bang. Tak się dostaje, pamiętajcie, ludziska. Kurde. Pozwól mi. Dobra. <laughs> Okej, to jest quick scope prawie. Czyli tak wyglądało. Niestety to tak w sumie nie był quick scope, bo nie miałem lunety. Ale jechać to.
O jest, to helikopter. Oni wiedzą, że tu jestem. Coś mówią, ale nie słychać. Dobra, jebać, jebcie się. Zapiszę. O, akurat w dobrym momencie.
Idzie na dół. Zabijcie drania. Dobra, szefie, robi się. Żaden problem. W porządku.
Żaden problem. Dobra, mają... Idą po mnie. I są coraz bliżej, także najlepszym metodą na to, na ich zabicie będzie takie coś. Jeb, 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 jeb. O, jeszcze we mnie trafił skurwiel. Pęk, skurwysyny. Jej. Dobra, jeszcze mogę sobie niego postrzelać, ale po co marnować amunicję? I cholera, trochę mi brakuje, wiecie czego? Tak, domyśliliście się. Painkillersów! Wasza jego mać, znaczy wasza, nie, nie wasza, tylko ich. Coś tam, dobra. Nie ma co gadać, trzeba lecieć, gonić Winiego, pierdzielonego złodzieja. Tu jest jakiś, aha, coś tam o Walkirii. A Walkiria nas na razie nie interesuje, bo musimy gonić Winiego. Coś tam jeszcze napierdzielał, ale kto? O nie! Hehe. Postrzelaliśmy go i typek się teraz wkurzy. <gasps> O nie! Jak to się mogło stać? Dobra, na szczęście nie jest w miarę... Czy nie jest daleko. Dobra, tam był typek. Gdzieś. Dobra, dostał. I chyba tu jeszcze ktoś do niego strzelał, bo... Tak trochę za bardzo... Aha, no właśnie. <laughs> Bo on sobie może teraz przejechać i zobaczcie. Nic się nie stanie, haha. Trzeba było za późno, że... <gasps> Po! Ty skurwiały synu, kurde. Winie wam takiego cela masz, kurde, jak... Kurde, Ramos w karnych. Dobra, wali mnie to, że uciekasz. O, ja też się tu widzę, że ledwo tutaj czołgam. O, odżyłem trochę.
Stój!
Gdzie? Jest mankament w tym, że nie mogę dostać strzała nigdzie. Więc dlatego nadużywał trochę, to można otworzyć, nie można. O, jest! Powiedzcie, że macie... Nie macie. Holender. Miałem nadzieję, że kurde mają... Tam jest coś. Jest. Bardzo proszę. Środek przeciwbólowy. Tylko jak stąd wyjść? Goddammit, tam pewnie coś jest, tylko tego nie widzę. Tu coś widzę jest. Ale... Cholera. Trochę się wjebałem. Dobra, gdzieś tu się... Okej, dobra, mam schody. Naprawdę... Ale dziwne jest to, że tu tak wychwytują. Może to jest jakaś... Nie wiem, taka... Dobra, zjadę na dnie, no w dupę. Dobra, tu coś było. Tu są schody. Okej.
Pójdę sobie z buta, bo tam może coś być ciekawego. W razie co za... Ups. Ktoś we mnie pruje. Dobra, jednak to chyba nie pójdę z buta. I do góry. I zbądźmy jak kurde ten frajer. Giń. Dobra. Umarł na reklamie. Ziomas. I dobrze, że umarł, bo nie chcemy to kurde złodziei, zabójcy. Tam. O, jeszcze Ingram. Jezus. O, ty tu jesteś jakiś kutasie. O nie, no a ten przeżył, to jest nie fair. Aha, tamten jest na... Aha, dobra, to jeszcze nie zjechałem. Cupcio. Sobie zapiszę jeszcze raz, żeby nie było, że kurde muszę czekać. Czekajcie, tu może coś będzie, bo tak w sumie... Dostaliśmy tu dostępu, coś jest, nic nie ma, cholera, miałem nadzieję, że coś będzie. Dobra, obrzyn. Nie tu. Było tam jeszcze troszeczkę. No, quick save.
Dalej.
Bang! Kurde, i wszystko poszło. No nie, no jak to mógł być granat centralnie we mnie?
Rozwalmy.
Boże. Oni sami siebie rozwalają. Fuck! Dobra, jak już granaty, to granaty. A wszyscy? No i tak myślałem, kurde. Jeszcze Ingramowiec. Gdzie on jest? Gdzieś tam się bije. Giń. Dobra, obydwóch. Yes, painkillersy moje ulubione. Smaczek, kurde, mięska. Czy czegoś. Okej, śmigamy dalej po tych jakichś reklamach, kurde. O, jego możecie pamiętać. Albo jak graliście w dwójkę. Zrobimy to jesień średniowiecza. Jeszcze żyjesz? Chociaż coś taką sprutę. Okej, Valkyria. O fuck, nie ma tego. Kurde, mogę w sumie strzelić tutaj. Zobaczcie, co by tu się działo. Hihi. W sumie... Ach, dobra. Dobrze się tu schowałem, bo bym mógł trochę niemiło to przeżyć. Znaczy, o ile w ogóle bym przeżył. Okej, tu jest czysto, spokojnie. Tu na półeczkach nic nie ma, a szkoda, bo mogłoby być. I mógłbym z tego skorzystać, ale w sumie... Yep. Coś tu jest? Zamknięte.
Policja, działania.
Policja, działania, trzy śnieżycy.
Jim Brawura.
Kurde, to jest piękna.
Wszelkie niezbędne środki. Walkiria stanowi zagrożenie.
Tu ktoś chciał chyba się bronić przed kurde tym zasrańcem.
Policja, działania. Czy Śnieżycy. Jim Brawura. Wszelkie niezbędne środki.
Słuchamy czy nie słuchamy? Dobra, posłuchajmy, co oni tam mają do powiedzenia.
Walkiria stanowi zagrożenie.
Max Payne nie ma dokąd uciec. Jesteśmy bliscy schwytania go. Wtedy wydam oświadczenie. Teraz mam ważniejsze sprawy.
Jim Bravura, zastępca szefa policji, odmówił szerszego komentarza.
Nie licząc podejrzanych zwyczajów żywieniowych, Brawura wydawał się porządnym gościem. Los postawił nas jednak po różnych stronach barykady. Ale zawalił próbę schwytania mnie. Gliniarzy zgubiłem kilka dachów temu.
<laughs>
Przynajmniej na jakiś czas.
To racja. Dobra. Książeczków nie chcemy, książeczek, przepraszam za...
Idzie tu? Słychać go.
Teraz na pewno nie słychać, fuck.
Dobra, to jest to. Za chwilę przez te drzwi wparuje Payne z żądzą mordu w oczach. Albo on, albo my. Zabić go!
Oczywiście, że wy. A co żeście myśleli, kurde? O Boże. Dobra. O nie! Granaty! Granaciści zawsze muszą te granaty tu wpierdalać. Jak ja uwielbiam te granaty.
Dalej, załatwmy.
Macie szmaciarze. No i fuck! Boże, nie wiem czemu ja nic nie mówiłem, Boże. Się skupiłem za bardzo, żeby chyba... <laughs> żeby ich rozdupcyć. Dobra, nie interesuje mnie to, że zginąłem. Interesuje mnie to, że teraz go zabiję, gnoja, ty.
Dobra.
Pierdolony skurwysynu. Pęk. Boże, no nie trafiłem z takiej odległości. <laughs> No ja pierdolę. Zwolnię tempo i giń, motherfucker. I ty giń, kurde. I ty giń. I ty dostań. I jeszcze raz. I jeszcze ty. Boże święty, dobra, pierdolę. Dwie berety. Dwie berety jednak chyba są najlepsze, kurde. Oj, oj. No, co się tu dzieje? Ja nie wierzę, co się tu dzieje. Dobra, ingramy, kurde. I trzeba było tak od razu, prawda? No oczywiście, zamiast się tego, to się kurde bawiłem. No nic. Jest szansa, żeby się odpokutować i teraz rozpierdzielić im dupska jak trzeba. O tak. Zaraz, tu przecież można tam było się dostać, prawda? Sobie rozwalmy to.
No nie można? Nie gadajcie, że nie można. Dobra, pewnie w końcu można by było to wywalić, ale... Po co? Lecimy moje piękne... O, tam ktoś biegł. Centralnie w heada. I gogniki to będzie, coś czuję.
Otwierać do cholery!
<laughs> Ten dźwięk.
Payne, załatwię cię! Pieprzony gliniarz!
Pieprzony gliniarz. O nie, tam są ludzie. Nie gadajcie, ale chyba sami się zabijali troszeczkę. W sumie... Bardzo dobrze. Podwójne zwolnienie. Piękno! O fuck, tam jeszcze ktoś do mnie strzela. Masz granat, kurde. Winiego trochę pomęczymy, hehehe. Dobra, sobie zapiszę, żeby on mnie nie pomęczył przypadkiem. Macie trochę ciepła. I ty też masz trochę ciepła. I Gogniti. Twoje ciepło jest piękniutkie. Dobra. Zabiłeś mnie, nie wierzę.
Gogniti opadł z sił w ślepym zaułku, wśród parujących studzienek. Wyglądało to tak, jakby tuż pod nami płonęły ognie piekielne. Czas na przesłuchanie. Gdzie jest Lupino? Lupino.
Odwal się!
Zła odpowiedź, Wini.
A! Brutalność policji!
W tym jestem dobry.
Nie możesz mnie tak po prostu zabić!
Możesz to sobie wmawiać. Słuchaj, koleś. Nikt nie będzie mnie tak wystawiał. Chcę wiedzieć, gdzie się schował twój szef. To by nie był chwalebny czyn. Nie prosiłem się o to gówno. Kłopoty same mnie znalazły. Prawi i sprawiedliwi byli w tym mieście na wagę złota. Nie miałem złudzeń. Nie byłem jednym z nich. Żaden ze mnie bohater. Ja, mój pistolet i ten łajdak. Mogłem zrobić tylko jedno.
Strzelić go w kolano.
Powiem wszystko. Powiem, tylko nie rób mi krzywdy. Lupino jest w Ragnarok, w tym klubie. Zamknij mnie, aresztuj, wsadź do paki, tylko mnie nie zabijaj!
Ragnarok, yo. I bang powinno być teraz.
Twoje prawa przeczytam ci na twoim pogrzebie.
<laughs> Dobra, to by było na tyle. Dzięki za obejrzenie tego odcinka i trzymajcie się strzała. Tego odcinka i trzymajcie się strzała. Tego odcinka i